Proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj przypadkowo w Domu Artysty Plastyka, tutaj na Mazowieckiej 11A. Pani prezeska, dzisiaj jej akurat nie było, otrzymuje wciąż nagrody, bo to jest 4, 5, 6, 7 galerii, 8 w kółko. Nie wiadomo, ile tych galerii tu jest. Tak dużo, tak dużo. Tak płodna jest ta, proszę Państwa, nasza kierowniczka, że trzeba jej dać nagrodę. Proszę Państwa, tutaj też wielokrotnie, ja tu od 40 lat uczęszczam, pani prezeska była jeszcze milsza, ale dawno ona się gdzieś do Suwalskiego wyprowadziła, gdzieś na Podlasie, może w każdym bądź razie. I teraz jest ta nasza siwa, nasza prezeska Gruszka, nasza kochana staruszka. Jest bardzo płodna, dostała kilka nagród i ta galeria w ogóle jest najbardziej płodną galerią w Polsce.